Witam, witam, moi drodzy, kłaniam się. Dzisiaj krótki filmik z mojej siedemdziesięciodwulitrowej oazy szczęśliwości, czyli z mojego baniaczka. Tak prezentuje się akwarium. Przyznam się szczerze, że od dłuższego czasu za bardzo nie mam czasu na jakąś wzmożoną opiekę nad zbiornikiem, ale myślę, że nie jest nim tak tragicznie. Chyba w najgorszej kondycji jest te duże lubelskie mikrozorium, chociaż najgorsza kondycja to jest troszkę chyba na wyrost powiedziane. Troszkę brązowych liści jest, ale, ale tak to z mikrozorium bywa. Jak widzicie, no wielkiej tragedii nie ma. Pozostałe roślinki, szczególnie tutaj te mikrozorium w centrum, przy dnie bardzo ładnie się prezentuje, jak i tutaj ta lewa strona zasłaniająca filtr. Bardzo ładnie rośnie kryptokoryna. Bardzo mi się ta roślinka podoba. No i oczywiście szaleją anubiasy, szczególnie ten staruszek tutaj przypomniał sobie, że może mieć białe liście. No i te białe liście tutaj zaczyna pokazywać. Ryby. Ryby mają się całkiem ok. Kiryski, pielęgniczki, glonojady. Wszystko tutaj sobie śmiga. I tak się prezentuje cały zbiorniczek. Całkiem, całkiem sympatycznie w moim stylu. Prosto, łatwo i przyjemnie, bez zbędnego udziwniania. Tak sobie całe akwarium wygląda. Światło, akwariowska tuba, która była w zestawie z pokrywą, na połowie mocy. Skimerek Oazę, filtr Oazę wewnętrzny, narożnikowy. Bardzo fajny filterek, mimo tego, że miejsca na media filtracyjne zbyt dużo tam w nim nie ma. Jednak daje radę, ładnie czyści i filtruje wodę, no i, i o to chodzi. Jedyny, czy jedyny, jeden z plusów to to, że jest on bardzo cichy, ultra cichy, praktycznie niesłyszalny. A drugi plus, duży plus to to, że łatwo się ten filtr czyści, nie zasyfia wody podczas czyszczenia, a to duży plus, jeżeli chodzi o filtr wewnętrzny. No i jak widać po wodzie robi on swoją robotę.
Akwarium to, jak powiedziałem, praktycznie bezobsługowe. Podmianka wody raz na dziesięć dni, pięć litrów świeżej wody. No i to wszystko. No i karmienie ryb. Od czasu do czasu czyszczę filtr, tak raz na dwa tygodnie go przeczyszczę. No i to wszystko. I to wszystko, do czego sprowadza się moja opieka nad tym zbiornikiem. A wydaje mi się, że jest on w całkiem dobrej kondycji. Może jeszcze kilka zbliżeń na ryby, bo też jest na co popatrzeć. Tutaj podganiające się samice pielęgniczki boreli, czyli jakieś tarło się zbliża. Tutaj najpiękniejszy, najdorodniejszy samiec z trójki moich samców. Dwa są takie o spore jak ten. Drugi jest też taki jeszcze duży, a trzeci mniejszy podrostek, który tutaj na razie nie ma nic do gadania. Jakieś tarło się szykuje, bo borelki zrobiły się w ostatnim czasie bardzo, bardzo yy, aktywne i to pewnie o czym świadczy. Tutaj moje ulubione niezdarte kiryski spiżowe wprowadzają bardzo, bardzo wiele takiego pozytywnego zamętu, jeżeli chodzi o, o akwarium. Tutaj jeszcze jeden ukryty wśród liści. Może te, no tutaj piękny, piękny samczyk, nie? Zobaczcie, jaki jest ładny. A tutaj kirys grzebiący w piachu. Tam kolejny kirys koło głupiny kokosa. Tam jeszcze jeden. No i to wszystko, co tutaj mogę Wam pokazać z ryb, bo żadna inna sztuka tutaj nie chce się zaprezentować. Na koniec może jeszcze rzut okiem na parkę zalotników. Mamy tutaj samca. Gdzieś chyba jeszcze był jeden samiec, czy mi się wydawało. O, tutaj jest. Yy, czekajcie, o, tutaj jest jeden. Tu jest drugi samiec. Tutaj ten większy. Z tyłu samiczka w barwach godowych, więc coś się na pewno szykuje. Coś się, o, zobaczcie, coś się na pewno szykuje między borelkami. Może dojdzie do drugiego tarła i będą drugie młode. I dlatego uważam, że w tak małym zbiorniku, jaki ja mam, czyli w siedemdziesięciu litrach, nie ma co się tutaj bawić żadnymi neonkami ani innymi małymi rybkami, tylko od razu pójść w statko, nie mówię w parkę, nie mówię w harem, ale w statko pielęgnic boreli i sobie takie statko obserwować, bo niewątpliwie milszym dla oka jest obserwacja, moim zdaniem oczywiście, mm, ciekawych zachowań pielęgnic, aniżeli pływających w tej i we w te neonów. No ale to już co kto lubi, nikomu nic nie narzucam, tylko wyrażam swoją opinię. Moi drodzy, raz jeszcze rzut oka na zbiornik i tym miłym, myślę, akcentem mówię Wam dobranoc, no i do następnego razu. Hej!